Chodzi o szacunek?
Mężczyźni tracą władzę, kontrolę przejmują kobiety.
O sprawiedliwość?
Kiedy kogoś zatrzymają, czuję ulgę. To uzdrawiające.
A może o akceptację?
Ulica dała mi miłość i wsparcie, którego szukałem.
Dlaczego ludzie się radykalizują? Zapatrzeni w przywódcę. W środę o dwudziestej drugiej. Premiera tylko w B B C Brit.
Junak M dziesięć. Poznaj historię legendy i zbuduj metalowy model w dużej skali. Junak M dziesięć numer pierwszy tylko cztery dziewięćdziesiąt już w kioskach i na kolekcja junak kropka p l.
Czy można płacić niższe rachunki za prąd?
Można. Podpisz umowę online z Respect Energy i odbierz nawet dwieście złotych na start.
Sprawdź jak. Ciesz się Respektem. Respect Energy kropka p l.
Po ojcu odziedziczyłem zawód. Miłość do motocykli, dołek w brodzie i sporą ilość testosteronu. Ale włosy sobie zachowam dzięki sile Loxon Max. Loxon Max to lek z substancją o klinicznie potwierdzonym działaniu. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich wzrost, nawet przy dziedzicznym wypadaniu włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A czy twój krem do protez to wytrzyma?
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Krem do protez Protefix. Wytrzyma cały twój dzień.
Na święta Media Expert. Taniej tu masz prezenty na święta bierz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład wielofunkcyjny termorobot iCook Pro z funkcją Airfryer, wbudowaną wagą i bazą siedmiuset darmowych przepisów. Siekanie, miksowanie, gotowanie na parze, pieczenie, a nawet zagniatanie ciasta. Teraz w ratach zero procent już za niecałe sześćdziesiąt cztery złote miesięcznie. I do maja nie płacisz, a do tego akcesoria do wyboru za złotówkę.
Masz taniej w Media Expert.
R T V Euro A G D. Najlepsze świąteczne okazje. I do maja nie płacisz. Do pięćdziesięciu rat zero procent. Tylko do wtorku. Lodówkę Samsung trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kuchnia Amica tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Zgaga i pieczenie nie dają ci spokoju? Weź Manti Extra. Manti Extra to innowacyjne połączenie antacydów i famotydyny o dwutorowym działaniu, które natychmiast łagodzi kwaśność w przełyku i hamuje produkcję kwasu aż do dwunastu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Tak, do widzenia.
Yes!
I co dziś świętujemy?
Świeżo złowiony awans.
To trzeba uczcić świeżą krewetką białą.
A coś bardziej z pazurem?
Może dzikie z Argentyny.
Szeroki uśmiech, owoce morza, zostałeś grubą rybą!
W Selgros zrealizujesz twoją ulubioną listę zakupów.
Teraz świąteczne zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Karp świeży polski tylko złoty pięćdziesiąt dziewięć za sto gramów i filet z piersi kurczaka trzydzieści pięć procent taniej tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
Ekscytujące na każdym zakręcie. Zachwycające wyjątkową cyfrową sceną. Z doskonałym widokiem na to, co przed tobą. A czasem na rozgwieżdżone niebo. Takie jest Audi.
Problemy z górną i dolną częścią pleców? Drętwienie i nadwrażliwość w stopach i dłoniach. Przyczyną może być stan obwodowego układu nerwowego. Mielogard. Formuła z nukleotydami, cytydyną i urydyną. Dodatek witamin B jeden i B trzy wspomaga funkcję układu nerwowego. Mielogard. Dziewięć składników w jednej kapsułce dziennie.
Philips OneBlade prezentuje Golić czy nie golić? Zarost każdej długości, bez podrażnień w każdym kierunku. Przycinaj, stylizuj, gul. Wszędzie, również tam. Philips.
Poczuj siłę żywiołów.
To powódź błyskawiczna.
Zajrzyj w oko cyklonu. Na krawędzi katastrofy. W niedzielę o piętnastej. Premiera tylko w B B C Earth.
Porzucone i zaniedbane. Czy te niezwykłe samoloty jeszcze wzbiją się w przestworza?
Przyznam, że mam pewne obawy.
Warsztat samolotów wojskowych. We wtorek o dwudziestej drugiej. Premiera tylko w B B C Brit.